Witajcie w kolejnym odcinku. Synchronizujemy. <clears throat> I co? I nic. Dupa. To było gdzieś tutaj, nie? Ta flaga cholerna. No i dobra, to nieważne. Z flagą. Znajdzie się kiedyś po drodze, jak będzie się szło tam. Musiałem tam przy okazji jakieś porządki zrobić, ponieważ było tam paru tych ludzi.
Śmiesz kraść w mojej obecności.
Wrogów tych.
Zapłacisz za to życiem.
Tamtych. O, tam, gdzie ja idę.
Śmiesz kraść w mojej obecności. Zapłacisz za to życiem.
Przestań, proszę! Robię krzywdę!
To miejsce twojej śmierci, poganinie.
Co ty? No, stawiasz się?
Właśnie kogoś zabił. Całe szczęście, że się zjawiłeś. Jeszcze chwila i byłabym zgubiona. Boże, co tu się stało?
To właśnie, to mnie wkurza te dialogi. Boże, co się stało? Widziała... I się pyta jeszcze.
Straże! Powstrzymajcie go! To morderca!
Pomocy, straże!
Cicho.
Ten człowiek właśnie kogoś zabił.
Precz! Odwróciliście się od Boga i za to nas karze. Złodziej! To cię nauczy nie kraść.
Straże, szybko!
A co on sobie myśli?
Kolejni już gdzieś. Nie no, spoko.
Giń, złodzieju!
Za chwilę jakieś tam.
Co ja ci zrobiłam? No co?
Giń, złodzieju! Odejdź, wieśniaku, zanim cię zmuszę!
Zamknij ryj. Ja tu mam misję do wykonania. Muszę zabić waszego chorego doktorka.
Odejdź stąd!
No i nic, znowu nic. Jezu.
Nauczy nie kraść.
Boli! Błagam, przestań!
Giń, poganinie! Giniesz! Przede mną nie uciekniesz! Wydaje mu się, że nas pokona!
Mogę cię zabić zamkniętymi oczami.
No już, nie powinieneś
Dzięki, dzięki. Znajdę sposób, by odpłacić za tą dobroć. Przysięgam.
<laughs> Patrz, tam tego zależy. No dobra, nieważne, wiem.
Jak?
<laughs> Jakie drgawki ma. <laughs> Tutaj coś będzie.
Nie zrobisz tego! Nie możesz po prostu kogoś...
Kogoś? To jest zły człowiek! Prędzej czy później cię złapał i by cię torturował, jak w tamtych to...
Ty właśnie kogoś zabiłeś! Strażę, szybko!
To kiedy to było, człowieku? Flaga jest! Szpitalników zebrano w akce. Jest, pięknie. Zajęty punkt, który nam nic na pewno nie da. A, coś dał. Jakieś łuczników tam mamy zabić. Tam, które jest tu gdzieś blisko, widzę? Chyba. Tak, to blisko. Nie, tak blisko. Dobra. <clears throat>
Odwróciliśmy się od Boga i za to nas karze.
Witaj. Musimy zabić łuczników.
Zesłał
Dobrze, że przybyłeś, bracie. Przyda mi się twe ostrze. Zbyt wielu tu łuczników przeszkadzają mi w pracy. Zabij ich wszystkich. A być może zdołam ci pomóc w walce z szalonym doktorem. Zrób to niepostrzeżenie. Jeśli zostaniesz odkryty, uderzą na alarm i będziesz musiał zacząć wszystko od początku.
Padnijcie na twarze i wyznajcie winy. Bóg wam
Dwóch tylko łuczników, które zabiłem po cichutku.
się od Boga i za to nas karze. Zesłał hordy niewiernych wojowników, aby stanęli u bram naszych. Ale Pan jest miłosierny i nasze przeszłe winy mogą pójść w zapomnienie.
Nie ma wstępu!
Musimy jeno poprosić, przeto powiadam
Precz!
Nie.
wam, żałujcie za grzechy, padnijcie na twarze i wyznajcie winy.
Nie weszło zadanie, przepraszam.
Bóg wam przebaczy, taka jest jego natura.
Zobaczył nas tak, że zawołał strażników.
Błagać o wybaczenie musimy, gdyż zwycięstwo tylko wtedy na jego lud. W pokoju przybyliśmy do Ziemi Świętej, przynosząc słowo Pana naszego.
Musimy się schować. No, Jezu.
Lecz oni odwrócili się od nas, nie przyjęli go jak zbawcy, albowiem zło zamieszkuje ich serca. I oto błogosławiony Ryszard, król i zbawca, zamożył waszych wrogów.
Musimy uważać na tego gnoja.
Nie słuchajcie ich kłamstw, zatrutych słów mających was zmylić. Gdy poczujecie pokusę, idźcie i módlcie się. Proście Pana o wskazówki. Jeśli serca wasze są czystymi, z pewnością odpowie.
Saraceni zostają pobici na każdym
Pięknie, fajny ten dźwięk. Jak strzela. Strzela, Boże. Jak mówi. To jak wkłada im tam ostrze w plecy i ogólnie. Ten dźwięk ostrza taki jest piękny. No tak. No właśnie.
Dobra robota, Altairze. Skoro łucznicy nie żyją, mogę zająć się swoimi sprawami. Proszę, to jakieś zlecenie remontu w szpitalu Garniera. Może ci się przyda.
I tak, nie wiem, czy to wszystko. Najlepiej to jeszcze jedną się nauczę. Jeszcze jeden punkt obserwacyjny wykonam. A nie, dobra, zakończenie dochodzenia. Nie, w ogóle nie ma być. No. Więc idziemy do biura po piórko i zabijemy chorego doktorka. W sensie jest chory umysłowo, o to chodzi.
Upuszczę ci krwi!
Nie, spadnę! Pięknie.
Nie uciekniesz mi! Pędzimy przez kraj! Teraz wycofują się na południe!
Nie wejdziesz, co?
Doganiam cię!
A chciałem go zabić, ach.
Ukrywasz się, ale jeszcze wrócisz!
Tak, wrócę po ciebie. O Jezu. <laughs> A już chciałem go. Witaj.
Ach, Altair. Pewien ptaszek powiedział mi, że mnie odwiedzisz.
Al-Mualim zlecił egzekucję Garniera de Naplouse.
Plus ma.
Wielkiego mistrza zakonu szpitalników?
Owszem, dowiedziałem się też kiedy i jak uderzyć.
Zatem podziel się wiedzą.
Jezu.
Mieszka i pracuje w zakonnym szpitalu na północny zachód stąd. Chodzą słuchy o okropnościach, jakie mają miejsce w szpitalnych murach. Wygląda na to, że nasz doktor lubi eksperymentować na niewinnych mieszczanach. Większość porwano i sprowadzono z Jerozolimy.
Sprytnie. Wykradając ludzi z innego miasta, nie wzbudza podejrzeń na miejscu. Ale wracając do rzeczy, jaki masz plan?
Garnier przeważnie przesiaduje w swych komnatach w szpitalu, choć od czasu do czasu wychodzi zbadać pacjentów. Uderzę, gdy wyjdzie na obchód.
Widzę, że to przemyślałeś.
A jak?
Możesz odejść.
<laughs> Dziękuję.
No dzisiaj może się postaram, jeszcze zrobię nawet ten cały ten blok czwarty.
Pozbądź się tej skazy z Akki, Altairze. Może w ten sposób usuniesz też swoją.
Bo teraz jesteśmy w którym? Trzecim. No czwarty spokojnie zrobię.
Możesz tu odpocząć, dopóki nie będziesz gotów do misji.
Aha, nie, to dopiero pierwszy cel tej.
Drzwiami pamięci do późniejszego wydarzenia.
Z trzeciego to się zobaczy jeszcze. Dokładnie. Zabijemy Garniera Dela Plus. Po prostu Garniera, dobra. Ale to już w kolejnym odcinku. Narka. Narka, narka.